Hej wszystkim, tu Enni z kanału Kombinuję z papierami. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje pierwsze podejście do robienia kwiatków z foamiranu i papieru, żebyście zobaczyli, co mi z tego wyszło, bo nigdy wcześniej nie robiłam kwiatów, tylko kupowałam gotowe i postanowiłam wreszcie spróbować swoich sił. Zastanawiałam się, czy wrzucać w ogóle Wam taki filmik, bo kwiaty robiłam z tutoriali, ale pomyślałam, że fajnie by było, jakbyście mogli je jednak ocenić, a jakbyście chcieli sami spróbować według tych technik, to poniżej w opisie zostawię Wam linki do tutoriali dziewczyn, z których ja korzystałam. I przejdźmy do pierwszych kwiatów, które robiłam z tutkiem Asi Ryby z kanału Co ja narobiłam. Z tym, że ona robiła je za pomocą żelazka. Ja jednak chciałam sprawdzić, co wyjdzie, jeżeli zamiast żelazka użyje się nagrzewnicy. I słuchajcie, różnica jest taka, że jej kwiaty faktycznie są może bardziej dopracowane, pączki tak fajnie razem się zamykają. Moje no też fajnie się wyginały, tak jak chciałam, jednak te pączki są bardziej takie rozłożyste, rozwinięte i wyszły po prostu trochę inaczej. Ale myślę, że też fajne. Tych akurat nie tuszowałam, bo chciałam je zostawić takie jasne, dziewczęce. Ogółem to sam wykrojnik do kwiatów inny może dać już zupełnie odmienny efekt. Tuszowanie też wiele zmienia, ale to jest fajne, że jedną metodą może nam wyjść przez to zupełnie co innego. I ja używam do kwiatków tego kompletu wykrojników od Uli Design, bo na razie kupiłam tylko jedne, ze względu, że nie wiedziałam, czy w ogóle te kwiatki będą wychodzić, więc nie szalałam za bardzo z zakupami. Ale już dzisiaj wiem, że na pewno kupię i to nie jeden, bo bardzo mi się spodobało robienie kwiatów. Jest czasochłonne, ale myślę, że daje dużo lepszą satysfakcję, jeżeli wiecie też, że na kartkach jest coś, co zrobiliście jeszcze nawet kwiaty zupełnie od początku sami, niż takie, wiecie, gotowe kupne. No i drugie kwiaty robiłam z tutorialem od Karoliny Czołby. Te robiło mi się najszybciej i naprawdę te kwiaty są proste i pasują do wielu projektów, bo poprzednie są bardziej odstające i o ile na albumach będą się fajnie prezentować, to na kartkach niekoniecznie, no bo za bardzo są takie, wiecie, odstające. Te już tuszowałam, z tym, że widzę już w podglądzie, że ten pomarańczowy wygląda tak jak przed tuszowaniem, czyli jest barwy <laughs> żółtej.
W rzeczywistości jest bardziej pomarańczowy, bo dość mocno go tuszowałam i w środku, i na płatkach. No, tego troszkę przybliżę, ale nie wiem, czy na zdjęciach bardziej mi łapało ten kolor. Tego fioletowego nie barwiłam w ogóle, ale tu jeszcze Wam pokażę taki, który robiłam tą samą techniką. Ale to już zobaczycie w kolejnym filmiku całość tej kartki, na której użyłam tamtego niebieskiego kwiatu. Taka <laughs> zapowiedź przy okazji. Następnie robiłam też z tutorialem Karoliny Czołby też taki kwiatek w stylu vintage. I myślę, że faktycznie, mimo że najdłużej mi się je robiło, to jeżeli chce się je użyć do takich projektów vintage'owych, to warto przysiąść, bo w takim stylu, no to potrzebujemy takich kwiatków i dają naprawdę fajny, fajny efekt. Jeżeli byłoby ich więcej jeszcze, to ładne są, mimo że długo się je robi. Tak, <laughs> no chyba, że wiecie, ja też pierwszy raz robiłam, więc mi się wydaje, że to jest długo, a jak dojdzie się do wprawy, to nie jest też jakoś tak bardzo długo, to nie. Ale po prostu najdłużej z tych wszystkich technik, co robiłam. I one niby właśnie mówię, są do takiego, bo te są akurat, Karolina też pokazywała, że no też na papierach właśnie vintage'owych, ale myślę sobie, że jakby użyć takich weselszych kolorów, weselszych papierów, to <laughs> można je użyć też do innych prac. I ogólnie Karolinie wyszły te kwiaty lepiej. Ja swój za mocno namoczyłam właśnie dlatego, że robiłam je pierwszy raz i poza tym nie mam ćwieków. Inny wykrojnik też robi swoje, jakoś tak nie wyszło źle, aczkolwiek te u Karoliny bardziej mi się podobały. Jakoś tak, no ten ćwiek mi się wydaje, że ta perełka no niby też fajnie wygląda, ale z ćwiekiem to jakoś mi się bardziej to całość fajnie wyglądała u niej. I ostatnie to już połączenie tej techniki z taką moją, bo tutaj użyłam nagrzewnicy dodatkowo, bo jednak ciepły foamiran bardziej się wygina, a tu chciałam uzyskać efekt taki bardziej wygniecionych kwiatów. Barwiam je różnorodnie. Ten to nawet w środku pastelami olejnymi.
I tutaj wyginałam płatki tak w prawo i w lewo dość mocno i też nie używałam do nich wykrojników, tylko sama sobie te kwiatki rysowałam, potem je wycięłam. I ja jak jeszcze je dodatkowo jak połączyłam wszystkie, już skleiłam, to też jeszcze sobie tak wygniotłam je w ręce, też dlatego może one są tak mocno wyginane. I to na tyle, jeśli chodzi o moje pierwsze kwiaty. Piszcie, co o nich sądzicie, które najbardziej przypadły Wam do gustu i czy w ogóle się Wam podobają. Dziękuję za obejrzenie tych moich poczynań i zachęcam do próbowania, bo jest to naprawdę proste. Pa, pa!